To miała być tylko chwila ciszy, ale od tej chwili zgasł jeden z najważniejszych głosów dwudziestego wieku. W ukryciu za fałszywą ścianą w Amsterdamie przez ponad dwa lata trzynastoletnia dziewczynka pisała o strachu, nadziei, miłości i śmierci. Jej zapiski miały pozostać sekretem aż do końca wojny. Ale czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wszystko się skończyło. Gestapo wtargnęło do kryjówki. Nie wiadomo, kto zdradził. Anna nie miała czasu dokończyć notatki, nie zabrała dziennika. W ciągu kilku godzin wraz z rodziną została deportowana do Auschwitz. Przeżył tylko jej ojciec. Anna zmarła na tyfus w Bergen-Belsen, zaledwie kilka tygodni przed wyzwoleniem obozu. Ale jej głos nie zamilkł. Dziennik przetrwał. Zapisany atramentem, który miał zniknąć, stał się wieczny. To nie tylko pamiętnik, to krzyk dziewczynki, która mimo wszystko wierzyła, że ludzie są z natury dobrzy. Niektóre wpisy Anny są tak dojrzałe, że przez lata podejrzewano, iż zostały dopisane przez dorosłych. Ale to naprawdę ona. Zwykła dziewczynka, która miała marzenie zostać pisarką. A ty? Co byś napisał, gdybyś wiedział, że to twój ostatni dzień w wolności? Napisz w komentarzu, jakie słowa zostawiłbyś światu.